Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmaslo. A w dzisiejszym materiale PlayStation dwa, które jakiś czas temu dostałem od mojego najlepszego ziomeczka Andrzeja i dzisiaj sobie e, omówimy to, jak w ogóle wyglądało pudełko, omówimy sobie samą playkę i podłączymy ją też, odpalimy sobie jakieś gierki. To, co tutaj mamy, jest to kultowa konsola PlayStation dwa, która chyba do dzisiaj jest konsolą, która sprzedała najwięcej sztuk, jeżeli oczywiście mówimy o konsolach stacjonarnych. Tak więc no jest to naprawdę relikt przeszłości. Ja sam miałem PlayStation dwa jeszcze pod koniec czasów ich, jego świetności, że tak powiem. Ten model, który tutaj mamy, to jest model Slim, ale nie ten ostatni. Tak więc takiego modelu mi brakowało, bo jakiś czas temu chodziło mi w ogóle po głowie, żeby zrobić takie zestawienie, który model PlayStation dwa kupić, analogicznie do tego, jak robiłem z PlayStation trzy. Tak więc no zobaczymy. Nie przeciągając dalej, sobie omówmy pudełeczko. Tak ono wygląda. <laughs> Jak pudełko wygląda, każdy widzi, ale myślę, że tutaj to jest ciekawe, ta taka naklejka, o którą też Kamil pytał. Co my tutaj mamy? R I P trzy dwa plus dwa zabezp plus dwa pady plus osiem megabajtów, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak więc tyle ten playak kosztował kiedyś. Kurczę.
Ale chyba nie nowy. Chociaż może no, nie wiem.
No, w sensie on, przypuszczam, że ten R I P trzy dwa to oznacza, to jest, jaki tu jest mod chip zainstalowany, bo też jest zainstalowany mod chip, ale wyobrażasz sobie, gdyby dzisiaj na przykład PlayStation pięć tyle kosztowało? Wyobrażacie to sobie?
To bym se dwa kupił.
<laughs> To byś kupił dwa i zrobił z tego macierz i byś grał w gry szybciej? Nie wiem. <laughs> W każdym razie, dobra. Zobaczmy, czy coś tam w ogóle w środku mamy.
A to R I P to, że ktoś umarł?
R I P to znaczy Rest in Pepperoni, jakby ktoś się zastanawiał. Tutaj mamy taką wielką księgę z playki i jeszcze mamy dodatkowo oryginalne zapako- zapakowanie do e, karty pamięci. No i to w sumie tyle. W tym pudełku nic nie ma, nie pakowałem tego playaka specjalnie, <laughs> żeby, żeby wam pokazać, bo nawet nie wiem, jak oryginalnie Play dwa był zapakowany. No i tutaj z tyłu w sumie nie ma jakoś szczególnie ciekawych informacji, nie mamy pokazanych gier. Mamy oczywiście karty pamięci, jakieś inne adaptery, opcjonalną kamerę, opcjonalny pilot, opcjonalne mikrofony e, i ewentualnie podstawkę, żebyśmy mogli ustawić konsolę wertykalnie. To teraz nie przeciągając dalej, zanurzmy się do jakże tej pięknej siatki w kotki i wyciągnijmy sobie naszą playkę dwójkę. Tada! Oto i playka w całej swojej okazałości. Slimka była naprawdę slim w porównaniu do wersji Fat, którą mam w domu też. Tutaj mamy oczywiście dwa porty do kart pamięci. Tutaj mamy dodatkowo port do kontrolerów. Tu chyba mamy jeszcze, tak, dobrze pamiętałem, że mamy dwa U S B-ki. Także możemy sobie podłączyć pendrive'a czy coś w ten deseń. Oczywiście tutaj mamy logo PlayStation, które, uwaga, jest obracalne.
Czekaj, czekaj. Jest. Widzicie? Więc jeżeli stawialiście konsolę tak, to możecie sobie obrócić znaczek. Albo tak, jeżeli chcecie, żeby leżała. Oczywiście mamy tutaj przycisk do e, otwarcia klapki, gdzie sobie ładujemy płyty. Tutaj mamy napęd D V D, przycisk do włączania.
No co to za płyta w środku?
Co to za płyta w środku? E, Kop- kopia zapasowa gry e, Jak X P S dwa. W sensie wiem, co to jest. To jest taka akurat platformówka na Playkę dwójkę, całkiem fajna. Kiedyś też grałem. Z tyłu znajdziemy złącze do zasilacza. Niestety w tej wersji Slimki zasilacz jest zewnętrzny, znaczy stety, niestety. Mamy tutaj oczywiście port do wyjścia wideo, normalne cinche albo kompozyt. No i mieliśmy jeszcze optyczne audio, jeżeli ktoś posiadał fajny wzmacniacz. No i mieliśmy też wbudowany Ethernet i kartę sieciową. Dobra, więc to tyle, jeżeli chodzi o samą playkę. Natomiast tutaj jeszcze mamy do niej odpowiednio, e, <laughs> odpowiednie rzeczy. O, mamy tak. Mamy kontroler oryginalny DualShock. Mamy kolejny, kolejny DualShock. Mamy kabliszcza. Tu jest jakiś U S B. Aha, to jest jakieś ładowanie w ogóle, to jest nie z tego. Tak, mamy normalny kabel, który był na, na zwykły R G B. Lub mieliśmy też adapter do tego na popularne eurozłącze. W zestawie mieliśmy też kartę pamięci osiem megabajtów. Także całkiem sponio, oryginalna od Sony. No i oczywiście jeszcze mamy zasilacz, adapter, który pozwoli nam uruchomić naszą Playkę dwójkę. No i nie przeciągając dalej, odpalmy Playaka i pograjmy w jakieś gierki.
Six and a half hours later.
Okej, słuchajcie, mamy już nasze PlayStation dwa podłączone do naszego telewizora i zaraz bierzemy się za granie. Na PlayStation dwa wyszło naprawdę mnóstwo fenomenalnych gier, takich jak Burnout Revenge, Burnout trzy Takedown, Midnight Club trzy, na przykład Primal to jest taka mało znana gierka, moim zdaniem jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Także na PlayStation dwa było naprawdę mnóstwo, mnóstwo świetnych gier i sobie kilka teraz odpalimy. Dobra, jesteście gotowi usłyszeć ten dźwięk? O tak. Reaper trzy dwa. Okej, wczytał nam się profil Andrzeja, nawet mamy parę samochodów do wyboru. Matko, co się dzieje z tym telewizorem?
Analogowa technologia. No mam nadzieję, że ten ekran nie będzie nam tak skakał podczas rozgrywki, bo przecież... No i mamy naszego Burnouta Revenge, słuchajcie. Kurde, ale przeskok grafiki z PlayStation jeden na PlayStation dwa był naprawdę ogromny. <laughs> Już od razu dzwona wywaliłem. W każdym razie Burnout Revenge to jest niesamowita gierka. Pamiętam, że też naprawdę mnóstwo, mnóstwo czasu włożyłem e, grając w Burnouta na swojej konsoli PlayStation dwa, ale ech, jak widać chyba trochę zapomniałem, jak się jeździ w tej grze. Gdzie to było nitro? Na tym. Dobra. Tak! O! Ja się wyeliminowałem, myślałem, że gościa wyeliminowałem. No i dobra, lecimy jeszcze raz, słuchajcie. Take down! Pięknie. Cyk. Let's go! Ja cię kręcę, tyle wspomnień, same dobre. No, a seria Burnout niestety na pecetach trochę, trochę była mało znana wtedy. O, pięknie, take down. O tak. <laughs> Dźwięk przycina. <laughs> Płytka chyba jest zajechana. O tak, moi drodzy, G T A San Andreas działające na PlayStation dwa. E, oryginalna platforma, na której ta gra debiutowała. Taka ciekawostka, nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzieli. G T A San Andreas na PlayStation dwa, tak na dobrą sprawę, e, różni się w niektórych aspektach od wersji, którą znajdziecie teraz na Steamie. E, niektóre rzeczy w wersji Steamowej zostały powycinane, w ogóle jest trochę inna paleta barw, taka jakby troszeczkę cieplejsze są wszystkie kolory, nie takie surowe, więc to jest naprawdę mega ciekawa sprawa. W San Andreas na PlayStation dwa też się <laughs> nagrałem sporo i co ciekawe, w wersji na PlayStation dwa, ogólnie wersji konsolowych, jest możliwość, słuchajcie, takiego jakby trybu koopowego, że możecie grać z drugą osobą na jednym ekranie. I pamiętam, że z bratem dużo się tak bawiliśmy, rozbijając się po prostu po Los Santos. No była to naprawdę spoko sprawa, także tyle wspomnień, same dobre. I siu! <laughs> No San Andreas chyba nikomu nie trzeba prze- przedstawiać, fenomenalna gra po prostu. Tak, mi- miejsce, do którego chce się wracać, Los Santos. <laughs> Niesamowite osiągnięcie technologiczne jak na PlayStation dwa. Proszę, nawet mamy jakiegoś save'a, słuchajcie, wczytanego. Czyli Andrzej troszeczkę pograł. Zobaczmy, czym Andrzej się rozbijał po Bayview. O, proszę, nawet całkiem stylowe. Co to jest?
E, to nie jest Peugeot, właśnie. A, czyli Andrzej sobie zrobił kiedyś takiego Peugeota. Mamy też Hyundai'a Coupe. Ta. I widzę, że na razie nie mamy więcej samochodów. No proszę. Czyli mamy takiego i takiego. Może weźmiemy tego Hyundai'a. Wygląda całkiem agresywnie. No, całkiem się nieźle prowadzi, wam powiem. O tak, pięknie. Bayview, czy jak się nazywała ta miejscowość. Tak mi się wydaje, że Bayview się nazywała. Mamy oczywiście zaznaczone wyścigi na naszej minimapce. I możemy się do nich nawigować. Oczywiście mamy też otwarty świat. To było pierwszy Need for Speed, który oferował coś takiego. O wow! Nawet Perfect Shifty się udało zrobić. Gdzie tu się nitro dawało? Tu. O, te drag race'y. I trzeci. <laughs> Tak, ale z Undergroundem dwa tyle wspomnień. Wszystkie super. Okej, i odpaliłem jeszcze Devil May Cry. Ekskluzyw na PlayStation dwa swego czasu. Okej, no i tutaj sobie śmigamy naszym protagonistą. Generalnie PlayStation dwa miało naprawdę mega, mega, mega dużo ekskluzywów. Plus e, naprawdę wyszło na niego mnóstwo gier. Ciekawy jestem, z jakimi wy grami kojarzycie PlayStation dwa, bo mi się rzucają takie tytuły jak God of War, e, seria oczywiście Need for Speedów, grało się w Lego Star Wars. E, <laughs> no było naprawdę mnóstwo, mnóstwo gier, które były mega udane. Dajcie znać w komentarzach, z czym wy wspominacie najbardziej PlayStation dwa. No i to by było na tyle w tym takim dzisiejszym, troszeczkę nostalgicznym i wspominkowym filmie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.